Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu u Kuby. Dzisiaj taki świąteczny, bonusowy odcinek. Powiem Tobie o sprzęcie na siłowni, a bardziej jakie prezenty mogą ucieszyć takiego gościa, który chodzi na siłownię, więc bardzo serdecznie Ciebie zapraszam. Mam przed sobą wypisane kilka akcesoriów, które mogą się spodobać właśnie komuś, kto chodzi na siłownię. E, więc pojadę po prostu po kolei tak, jak mam je wypisane, bo nie chcę powiedzieć komuś, że coś jest mniej przydatne, coś jest bardziej przydatne i każdą rzecz będę starał się troszeczkę opisać i, po, i powiedzieć jej zalety, a także jak ją stosować. Pierwszą rzeczą będzie pas do podnoszenia ciężarów, pas ciężarowy, nie ten kulturystyczny, ponieważ ten pas kulturystyczny mm, trosz jest według mnie trochę bez sensu go kupować, lepiej od razu zainwestować ten ciężarowy. No więc pas ciężarowy może podnieść nasze ciśnienie, pomóc nam podnieść większy ciężar poprzez zwiększenie ciśnienia wewnątrz jamy brzusznej. I tak, nie powinny go na pewno stosować osoby, które mają nadciśnienie, ale to one już w ogóle nie powinny się pchać na mm, wysokie ciężary, bo to samo to podnosi nasze wysoko nasze ciśnienie i może powodować, że te osoby będą miały je jeszcze wyżej. E, Dlatego pas ciężarowy będzie bardzo fajnym rozwiązaniem, gdy chcemy e, po prostu zacząć operować na większych ciężarach. Pozwoli nam wygenerować większą objętość, co zwiększy naszą, nasze jakby przyrosty, bo większa objętość zazwyczaj równa się większe mięśnie. To takie jest po prostu logiczne. Może też podnieść naszą intensywność, czyli ciężar, na jakim operujemy, co w późniejszej, w dalszym rozrachunku podniesie naszą objętość, czyli tak jakby wszystko sprowadza się do jednego punktu. Kiedy go stosować? Wtedy, gdy już wchodzimy na te serie główne, czyli załóżmy od ostatniej serii rozgrzewkowej, żeby się już z nim przywitać, zapoznać, żeby wiedzieć, jak się dziś w ten dzień właśnie z nim czujemy.
e, aż do tej najcięższej serii, gdzie będziemy go używać. Jeśli robimy back-off, czyli takie stopniowe schodzenie z ciężaru, e, to już raczej bym go nie używał. Pas pozwoli nam o zwiększenie naszych rezultatów, naszych wyników o pięć do dziesięć procent i też nie jest tak, że jeśli z niego korzystamy, to, to musimy być jacyś mega zaawansowani. Po prostu gdy już jesteśmy wyuczeni, załóżmy w przysiadzie, ogarniamy ten ruch, to możemy zainwestować w pas, co zwiększy, co pozwoli nam wykonywać da-, serię na danym ciężarze szybciej, lepiej, łatwiej, wygodniej. Po prostu zwiększy naszą jakby frajdę i wyniki na treningach. Pas, tak jak każdy inny sprzęt, lepiej kupić od razu dobry, dobrej jakości, a nie kupić na początku jakiś przysłowiowy shit i później z tego powodu cierpieć. Dlatego lepiej zainwestować w pas na przykład Monster Power i z niego, i z niego po prostu korzystać najdłużej jak się da. Pas to nie jest tani zakup, ale na pewno wart swej ceny i w mojej opinii warto zainwestować w taki pas, by mieć święty, przysłowiowy, święty spokój na długie, długie lata. Pas to temat rzeka, więc przejdźmy dalej do pasków. Z pasków będziemy korzystać przy martwym ciągu, rwaniu lub podrzucie. Jednak dla dwuboistów nie jest to za bardzo podcast, bardziej dla osób, y, które interesują się trójbojem, y, kulturystyką i chcą zwiększyć po prostu swoją siłę. Pomijając ten fakt, paski pomagają nam po-, podnieść większy ciężar w martwym ciągu, gdy nasz chwyt już nie wyrabia. Y, to jest po prostu normalne i dzieje się zazwyczaj u każdego. Y, ten chwyt, ta sztanga zaczyna się wysuwać z dłoni i, y, nie możemy wykonać powtórzenia. Inne mięśnie dają sobie radę, ale ta sztanga jest już po prostu za ciężka. Y, paski będą ok, ale tak jak samo jak w pasie, wykonujmy z nimi tylko te najcięższe, y, serie, a przy okazji, y, pracujmy nad tym chwytem. Nie ma, nie opłaca się korzystać właśnie z pasków wcześniej, aż ten chwyt, y, przestaje puszczać, no bo po co go jeszcze bardziej, mm, osłabiać. Nieważne, czy jesteś początkującym, zaawansowanym, w paski warto zainwestować i na tym bym zakończył. I tak samo kupmy raz, porządne, wydajmy te sześć dyszek i miejmy spokój. Kolejnym punktem są buty ciężarowe, czyli coś, co jest dosyć kontrowersyjne, e, ponieważ spotkałem się z opinią i to nie osoby jak jakąś, jakiejś randomowej, że tak to ujmę, a osoby wykwalifikowanej w tym, co mówi. Osoba ta twierdzi, że nie powinniśmy kupować butów ciężarowych, dopóki nie potrafimy wykonać przysiadu, w którym będziemy ustawieni na szerokość bioder, ze stopami prostopadle do siebie, prostopadłymi do siebie, bez żadnego ruchu w kręgosłupie. I o ile się zgodzę, że powinniśmy umieć wykonać poprawny przysiad bez żadnego obciążenia, by po prostu umieć mieć tą kontrolę motoryczną swojego ciała i świadomość, jak ono funkcjonuje, jak ustawić się do przysiadu, o tyle z tym bez żadnego zgięcia jest dosyć trudne, ponieważ często osoby anatomicznie nie są do tego przystosowane. Przykładowo mają za krótkie ścięgno Achillesa, przez co nie może kolano wyjść wystarczająco poza linię palców, a to już spowoduje przysłowiowy buttwing. Dlatego buty ciężarowe warto kupić i dalej pracować nad tą mobilnością w kostce i po prostu nad ogólnym, ogólną przy, postawą w przysiadzie, ogólnym naszym performancem. Dlatego kup, ale nie zapominaj o pracy nad mobilnością w kostce czy innych partiach swojego ciała. Dalej nad nią pracuj i czasami wykonuj przysiad bez tych butów. Cena tych butów to od dwustu złotych do czterystu. Warto, je, je też kupujemy po prostu na lata. Nie kupujemy ich na rok, dwa, tak jak innych. Je się kupuje raz i się z nich po prostu korzysta. Jakie? Adidas Powerlift, Power Perfect. To wydają mi się takie najsolidniejsze, najbardziej sprawdzone, gdzie widzę, że bardzo dużo osób z nich korzysta. Ja sam je zakupiłem i po pierwszym treningu jestem bardzo zadowolony. Kolejny punkt to rękawiczki na siłownię. To jest środkowy punkt i tak stwierdziłem, że to jest coś, co często osoby kupują, a tak naprawdę jest to, krótko mówiąc, shit. Nie kupuj tego. To jest zło. Nie czujesz sztangi, po prostu cieniasy z tego korzystają, tak? Jeśli chcesz być pizdą na siłowni, to bądź tą pizdą i je kup, ale dla mnie to jest szkoda siana i renomy, że tak to ujmę. Niech to, zostawmy rękawiczki dla kobiet, a nawet i kobiety tego nie powinny z nich korzystać. Nie wiem, jak można się bać odcisków. Odciski są zajebiste. To jest coś, że pokazuje, że nie jesteś takim dzisiejszym em, cieniasem. Dalej, usztywniacze. Bardzo fajna sprawa. Dużo osób ma problemy z zginają, z złą pozycją nadgarstków, na przykład przy wyciskaniu sztangi leżąc, czy przy overhead press, O H P, wyciskaniu żołnierskim stojąc, jakimkolwiek wyciskaniu. Po prostu kup, bardzo przydatna rzecz, nie jest jakoś mega droga, też kupujesz raz i masz spokój na lata. Jak korzystać? No w tych właśnie ćwiczeniach, gdzie wyciskasz, no raczej nie będziesz z nich korzystać przy przysiadach czy martwym ciągu. Przy ćwiczeniach na górę ciała jak najbardziej ok. Cena to od stówki do stu trzydziestu złotych, pewnie na Allegro nawet byś znalazł taniej. Poszukaj, jak Ci zależy na cenie, a jak nie, to tak jak mówię, wejdź na monster power kropka p l i kup te usztywniacze, które tam mają. Tak jak powiedziałem, cena od stu złotych do stu trzydziestu bodajże. Poszukaj, znajdź coś, co Tobie pasuje. Kolejna rzecz, roller. E, bardzo przydatna sprawa, jeśli czujesz, masz jakieś braki w mobilności, czy czujesz dyskomfort w jakiejś części ciała, jakieś spięcie. E, Cena tutaj, ja polecam piłeczkę lacrosse, która kosztuje bodajże czterdzieści, dwadzieścia złotych. Roller taki duży kosztuje koło pięciu dyszek, myślę, żebyś znalazł. I jeszcze fajną rzeczą jest Duoball, który kosztuje trzydzieści złotych. Też fajna sprawa do rozbicia jakichś spiętych mięśni po treningu. Polecam. Kolejny, już ostatni punkt, czyli gumy oporowe. Myślę, że to też bardzo fajny prezent. Ja bym bardzo chciał go na przykład dostać, więc jak chcesz, to możesz mi je wysłać. Nie obrażę się. A tak już poważnie, to mini bandy, power bandy, bardzo fajna sprawa, jako użycie do ćwiczeń aktywacyjnych na mięśnie pośladkowe, do utrudnienia właśnie mm, ćwiczeń w stylu martwy ciąg, czy wyciskanie nawet leżąc, albo nawet ich ułatwienia. Do przysiadu, na schodzące się kolana warto je zastosować, zakładając gumę na kolana i wykonując z nią przysiad, na przykład na rozgrzewce, bądź jako kompletnie odrębne ćwiczenie w inny dzień. Jeśli miałbym wybierać, to wybrałbym raczej z tych dwóch mini-bandy, ale to już zależy od osoby, jakie ona ma cele, od zdania po prostu. Cena to już bardzo różnie. Możesz je znaleźć stacjonarnie na przykład w Martes Sport czy innych tego typu sportowych sklepach. Ja wpisując w przeglądarkę Google, czyli na, najzwyklejszą, znalazłem je powerbandy, zestaw czterech sztuk za sześćdziesiąt pięć złotych, a mini bandy zestaw pięciu sztuk za trzydzieści pięć złotych. Więc nie jest to ta, nie, nie jest to drogi, przepraszam, e, zakup. Możesz śmiało kupić i mieć także spokój na bardzo, bardzo długi czas.
Ja już się z Tobą żegnam. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Tobie pomogłem. Daj znać w komentarzu na YouTubie czy na Instagramie akyc podłoga bukaj. Mam nadzieję, że odcinek się Tobie podobał. W kolejnym odcinku już we wtorek czeka na Ciebie gość specjalny. Niemniej życzę Tobie miłego dnia, wieczoru, obojętnie. Trzymaj się, na razie i cześć.